Kochani, przypominam nam wszystkim, że jesteśmy w trakcie retrogradacji Merkurego, e, która potrwa mniej więcej do, o ile się nie mylę, jedenastego, dwunastego sierpnia. E, w tym czasie powinniśmy być bardzo uważni. E, zwracajmy uwagę na to, co kupujemy. Najlepiej w tym czasie nie kupować e, na przykład e, jakichś urządzeń, e, komputerów, telefonów, samochodów. Odłożyć to na później, kiedy Merkury już z retrogradacji wyjdzie, a nawet z cienia. Uważajmy na kontakty z ludźmi, na spory, kłótnie, nieporozumienia, a także manipulacje, oszustwa. Uważajmy na to, uważajmy na nasze podróże, wyjazdy. <clears throat> Samochód może się nagle zepsuć, mimo że był w przeglądzie. Lot może zostać odwołany, bagaż może się zgubić. Uważajmy, jak rozmawiamy, ponieważ <clears throat> możliwe są nieporozumienia, pomyłki. Ktoś może chcieć nas zmanipulować lub wpędzić w jakąś iluzję chcący lub niechcący. <clears throat> Co tam jeszcze, jeżeli chodzi o retrogradację Merkurego? O zakupach już mówiłam, o wyjazdach też, o kontaktach z ludźmi. A oczywiście jeszcze trzeba wspomnieć tutaj o wszelkich kontraktach, umowach. Najlepiej ważne rozmowy, uzgodnienia, podpisy odłożyć na inny termin. Trzymajcie się, moi kochani, do usłyszenia. Pa, pa.